Jak śpiewać wysoko? Na początku zastanówmy się, dlaczego ludzie chcą śpiewać wysoko. Po pierwsze, śpiewanie wysoko jest fajne, jest modne. Można iść śmiało na karaoke i wymiatać. Można też bez żadnego skrępowania zaśpiewać sto lat i nie obawiać się tego, że będzie się śpiewało zdecydowanie niżej niż pozostali ludzie. I no przede wszystkim dlatego, że dużo wokalistów śpiewa wysoko, a przecież każdy chce być taki, jak jego gwiazda, faworyt, ulubiony piosenkarz, piosenkarka. Więc chcemy śpiewać wysoko, bo znany wokalista właśnie tak śpiewa. Czego wymagają wysokie dźwięki i czym się różnią właściwie od tych niskich? Wysokie dźwięki wymagają od nas większych umiejętności technicznych. Dlaczego? Dlatego, że są trudniejsze. Po pierwsze, wysokie dźwięki wymagają od nas dobrego podparcia oddechowego. Dlaczego? Dlatego, że wysokie dźwięki potrzebują mocnego ciśnienia wydychanego powietrza. Muszą pracować zarówno mięśnie międzyżebrowe, które utrzymują nam dużą ilość powietrza stałą, musi pracować cała tłocznia brzuszna i oczywiście przepona. I to powietrze musi być wyciskane bardzo mocno, by w strunach głosowych już zamienić się na falę dźwiękową i na nasz upragniony wysoki dźwięk. Drugim warunkiem, jaki musisz spełnić, żeby wydobyć z siebie wysoki dźwięk, jest bardzo mocno otwarta krtań. Dlatego, że powietrze doprowadziliśmy do strun głosowych, do krtani pod bardzo mocnym ciśnieniem i struny głosowe muszą naprawdę wykonać kawał porządnej roboty. Na zaciśniętej krtani te wysokie dźwięki najzwyczajniej w świecie nie wyjdą z ciebie. Prawdopodobnie po prostu je zafałszujesz albo wyjdzie z ciebie niekontrolowany pisk lub jakiś taki dźwięk ze zgrzytem. Trzecią niezwykle ważną rzeczą jest uaktywnienie górnych rezonatorów. Rezonatorów, czyli tych przestrzeni, gdzie przede wszystkim rozbrzmiewają właśnie wysokie dźwięki. Górne rezonatory, jak sama nazwa wskazuje, znajdują się wysoko, czyli powyżej źródła dźwięku. W skład górnych rezonatorów wchodzą wszystkie kosteczki, jakie tutaj mamy, czyli kości policzkowe, jamę nosową, zatoki czołowe, zatoki przynosowe, cała czaszka, zęby, podniebienie i oczywiście krtań też jest yy, takim najważniejszym rezonatorem. Uaktywnienie górnych rezonatorów spowoduje, że łatwiej będzie Ci wydobyć z siebie wysokie dźwięki. Co więcej, będą one brzmiały jasno, I dźwięcznie, tak jak powinny brzmieć wysokie dźwięki. Ostatnim elementem, jakiego potrzebują wysokie dźwięki, jest właściwe otwarcie ust. Dźwięk wychodzi przez usta. Na cóż ta cała moja praca, mocne podparcie oddechowe, otwarcie krtani, właściwe wykorzystywanie rezonatorów, jeżeli ostatecznie tutaj zamknę ujście tego dźwięku. Dlatego wysokie dźwięki potrzebują mocnego otwarcia ust i bardzo luźnej szczęki, gdyż jest to już tak naprawdę ostatni etap, gdy można jeszcze coś poprawić, no lub zepsuć, jeżeli nie będziesz otwierać ust. Jakie ćwiczenia należy wykonywać, by nauczyć się śpiewać wysoko? Przede wszystkim należy pobudzić górne rezonatory. Pokażę Ci teraz kilka ćwiczonek, jak to zrobić. Przede wszystkim robimy te ćwiczenia delikatnie, lekko. Nie usztywniamy krtani. Jeżeli umiesz, uczyłeś się kiedyś prawidłowego oddechu, to oczywiście wykorzystaj oddech całościowy, czyli brzuszno-przeponowo-żebrowy. Jeśli nie, oddychaj naturalnie tak, jak potrafisz. Bierzemy wdech, uśmiechamy się i staramy się tak wysoko i delikatnie mruczeć. Pokażę. Biorę wdech. Wydech i znów wdech. Macham głową, żeby szyja była rozluźniona, a przez nią, żeby też właśnie nie usztywniać krtani. Mrucząc tak wysoko, pobudzam górne rezonatory. Ja bardzo mocno czuję drgania w czole. Ty możesz czuć na ustach, na zębach, w kościach policzkowych. Każda wibracja będzie ok. Następnie możesz sobie łączyć głoskę M z pozostałymi samogłoskami, czyli biorę wdech i robię na przykład wszystko bardzo, bardzo delikatnie i leciutko. Podsumowując, jeśli chcesz śpiewać wysoko, musisz zadbać o technikę wokalną, o wszystkie podstawowe zasady prawidłowej emisji głosu, czyli o właściwy oddech, o otwarcie krtani, o dobre rezonowanie, o właściwą pracę aparatu artykulacyjnego, czyli żuchwy. No i co? No i trzeba trenować, ćwiczyć, no i za jakiś czas oczekiwać rezultatów.